Witajcie w powtórce na Grille 15 w losowaniu z dziewiątkami i 11 tierami. Tutaj na pewno będziemy mieli drugą bitwę co do zadanych obrażeń, także no, może być na pewno gruba lufa, gruby wynik. No, jestem ciekawy, czy akcja też będzie ciekawa, bo póki co na razie bohater złapał w ostatniej chwili standarda B, który tutaj wjechał na górkę, ale na szczęście nasi sojusznicy będą mieli tutaj nieco łatwiej i z lada moment przy odrobinie szczęścia złapiemy Leoparda PTA, który no niestety teraz to już nas raczej wyspotuje, ale plus jest taki, że nie ma tutaj drugiej arty. W ogóle tym Leopardem co zrobił, zajechał naszych od tyłu, no to był na pewno odważny ruch z jego strony, ale czy opłacalny? No chyba nie, skoro już trafił do garażu, to raczej taki ulew nie był opłacalny ten strzał w KR1, nie wiem jak on siadł, ale no tutaj RNG chyba jest z naszym bohaterem, bo te peski latają naprawdę bardzo dobrze, jak na to działo, które w teorii jest celne, w praktyce lata jak mu się podoba i takie nie w pełni skupione peski mogą polecieć w zupełnie randomowe miejsce. Nie wiem, kto tam w Kanopenera strzela ze zwykłych, <laughs> Badger, ale no kurde, szalony człowiek. Także, albo Breaker, bo Badgera to my tutaj nie mamy. Także szalony człowiek i podziwiam gościa za cierpliwość. Co do samego pojazdu, to mamy niestety w nie w pełni obrotową wieżę. Ona się wychyla nawet nie na 90 stopni, także no tutaj troszkę słabo, ale przynajmniej mamy porządną alfę, w miarę przyjemną penę na Goldzie 334, 279 na zwykłym, więc nawet na zwykłych nie jest tak źle i można sobie czasami nawet darować, jeśli mamy odrobinę szczęścia i potrafimy celować, to można grać nawet na podstawowej amunicji i to nie będzie tutaj błąd, bo też działo pozwala nam strzelać w piksele 0,24 celności. Tutaj widać, jak celujemy w garnek w tego kanopenera, ale niestety nie weszło. Jak na razie 5000 na liczniku i to nawet jeszcze nie jest blisko połowy, także tutaj też bohater może postrzelać. Z tego co widać, no to tak. Rywale zajęli sobie całkiem niezłe pozycje tutaj. Od czasu do czasu jakiś piksel się pojawi, ale nie ma WTK, nie ma T95, nie ma STRV-103B. Można by spróbować zblindować te krzaki po drugiej stronie, mniej więcej w okolicach sektora K6 i tam może coś akurat się trafi. Widzimy też, że T95 dostaje jakieś pesteczki, Ru podjeżdża na blisko, bohater tego nie widzi. Przydałoby się go tutaj zdjąć, jeszcze jeden strzał może pójdzie w kanopenera, ale to tak ta wieża jest widziana dosłownie na piksele i tu przydałoby się już coś wykombinować, bo lada moment może się okazać, że to Ru nas poświetli dla rywali, a wtedy ucieczka może być niezwykle trudna, bo my dostaliśmy spota. Pytanie od kogo? Jak dla mnie? No bardziej tutaj właśnie chodzi o to Ru, które gdzieś tam siedzi przebrzydłe, czy ono mogło nas wykryć? No raczej nie, Wutek go tutaj ładnie przyblokował i byłby pod zasięgiem widzenia, więc raczej od Rucza to będziemy być tutaj jednak spokojni. Eseta dolna płyta, ale tutaj już Tiger Mouse nas wyczuł i po strzale dostajemy spocika, więc trzeba się będzie tutaj chować za każdym razem. Niestety w przeciągu paru sekund tracimy dwóch naszych sojuszników. Najpierw T95, później WZ 111 5A, więc nie jest tutaj kolorowo i mamy coraz większą przewagę drużyny przeciwnej. To mi się nie podoba. Bohater tutaj punktuje tych rywali. Jeszcze dwa strzały, żeby ilość punktów wytrzymałości obu drużyn się zgadzała. Tylko pod warunkiem, że nasi tutaj będą grali zachowawczo i nie będą się wychylali zbytnio pod rywali. Podjeżdża Breaker, tutaj na niego goldzik by się przydał. Niestety tej amunicji mamy coraz mniej, już tylko dwie pestki, więc na pewno słabo i tu bym nie próbował nawet strzelać. Mamy za to masę celi po drugiej stronie i co robić w tej sytuacji? Albo uszkodzenia, albo kończyć lufy. Bohater wybiera robienie uszkodzeń, chociaż tam tak naprawdę są trzy ogryzki, no przynajmniej na pewno dwa, które zdejmiemy. Eseta, no jak tam polosuje, to trafi do garażu. Tutaj niestety Breaker nas już wyczaił. Dał nam blinda, ale robimy 8000 <laughs> z jednego miejsca. To jest na pewno wyczyn. Te krzaki dają nam sporo możliwości, ale też niestety nie jesteśmy w nich na 100% bezpieczni, bo tutaj oni wiedzą, że jesteśmy, mogą w każdej chwili wysłać jakiegoś blinda. Zresztą zobaczcie, jak tym breakerem tutaj się ustawił. Ustawił się centralnie tak, żeby w razie czego móc nas strzelić bez większego problemu. A tu nawet już Mausik potrafi posłać jakąś pesteczkę i no te HP niestety powoli, ale nam się kończy. Szkoda, że przyjęliśmy ten strzał od Mausa. Moglibyśmy troszkę lepiej to spożytkować. Niestety się nie udało. Teraz taktyczny haeczek, tak jest, możemy go zdjąć na hita, tylko musi w niego siąść. Siadł, aż pięknie tutaj oglądać takie widoki, prawie 9000, ponad już 9000 na liczniku i jesteśmy cały czas zamknięci, a drugą stroną Type 68 atakuje. Cała drużyna przeciwna jeszcze nie ma spota, brakuje T95, która jakby nie patrzeć powinna być wyspotowana już dawno temu, a to wciąż nie miało miejsca, więc co on robi i gdzie kampi, <laughs> nie wiem, może jest po prostu na awku. Ciężko powiedzieć. Breaker odsłania swoją dolną płytę w końcu, bo przez tak długi czas był dobrze ustawiony, jeszcze nam losuje, więc taka delikatna zemsta za tą pesteczkę, którą tutaj od niego jakiś czas temu przejęliśmy. Ładujemy 14 sekund, więc spokojnie po 10 możemy wychylić tutaj na niego ponownie i już jest na tyle ubity, że jest ogryzkiem. Bardzo dobrze, niestety jednak Kanopener wciąż ma bardzo dużo tych punktów wytrzymałości. Można by próbować Breakera zdjąć z pocisków HE. Niestety ma prawie 500 życia i to może być niezwykle trudne. Tutaj tylko ten garnek może nas uratować. Strzelił, celujemy, czekamy, może siądzie, niestety nie tym razem. Kanopener dzięki Bogu nie celuje w naszą stronę i znalazł się T95, który jest na A1, walczy z naszą BZ-ką i tutaj jeśli nasz sojusznik odpowiednio to rozegra, no to będzie miał w miarę łatwą wygraną. My teraz kończymy Breakera po garnku. Kanopener praktycznie na fullu, to jest dla nas bardzo dobry cel, 11 tysięcy na liczniku i tutaj ten czołg ciężki, który będzie miał na pewno asekurację z górki. Nasi wrzucili się w naprawdę potężny ogień krzyżowy. Jak z góry popatrzymy, no to <laughs> za bardzo szans nie mają tutaj Street Snipey, Snipey i siódmy, co w ogóle trochę dziwnie brzmi, ale dobra, dystans może nie jest jakiś wielki. I tu całe to natarcie trafiło do garażu. Bohater szuka bicia, ale no jednak tym kanopenerem całkiem dobrze się chowa i będzie nam ciężko go tutaj wyciągnąć. Na szczęście nasza drużyna tutaj już robi sobie jakieś zniszczenia i to nam na pewno pomoże. Jednak mimo wszystko rywale wciąż mają przewagę pod względem punktów wytrzymałości. Kontender podjeżdża od środka. Czy to jest dobry pomysł? Czy ja powiedziałem, że rywale mają przewagę pod względem liczebności? Bo nie mają. Już nie mają. Ale niestety powoli nadrabiają straty. T95 skończyła nam BZ-kę.
I tutaj kontender zajeżdża od pleców, ale teraz T95 może się przestawić i znaleźć na niego bicie. Szukamy też bicia na ISA 7. Niestety nam się to nie udało. Ten gracz wciąż ma full HP i może tutaj sporo namieszać, a my jesteśmy w tak oczywistej pozycji, że tutaj nas już po prostu blindują, bo wiedzą, że tu można trafić na łatwy i mięciutki cel i większość pocisków, jakie zebraliśmy, to właśnie przez te blindy i lepiej byłoby ich na pewno uniknąć. Dolna płyta ISA, strzał raczej pewny. Pytanie, gdzie poleci i co zrobi Kanopener, bo na szczęście nie zdążył tutaj zareagować, a my musimy jeszcze ogarnąć, co się dzieje. I teraz tak, po drugiej stronie może już T95 atakuje, Kanopener strzelił, jest STRV, STRV można by próbować przestrzelić i siódmy strzelił. Widać, że bohater wie co i jak, strzał Streeta raczej z tych pewnych. Tutaj nasz kaliber robi swoje, no niestety swoje też może lada moment zrobić brak amunicji, bo zostały się nam już tylko dwie podstawowe pestki i to nie wystarczy na zdjęcie Kanopenera. Jemu zabierzemy około 1500 punktów wytrzymałości, więc słabo trochę. ISem siódmym strzelił. Teraz możemy sobie poczekać, aż wychyli ponownie, ewentualnie nie ryzykować i się znowu schować. Tutaj ciężko powiedzieć, co byłoby lepsze, bo z jednej strony bohater chyba widzi, że może zrobić bardzo dużo w tej bitwie uszkodzeń. Już zrobił ogromną ilość, a może ją jeszcze zwiększyć, ale nasi rywale grają w dość mądry sposób i tutaj ani Kanopener, ani ten Is nie chcą wychylić tak, żebyśmy byli w stanie ich przebić. To w ogóle nawet nie widać. Nasza drużyna próbuje coś tutaj ugrać, ale to, co może na pewno przechylić szalę na naszą stronę, to jest ten ruch Szarfutura. Gdyby on pojechał dołem na bok Kanopenera, odwrócił ich uwagę, ewentualnie o, T95 wróciło na bazę, więc trochę słabo, ewentualnie zajął się górką, to byłoby nie najgorzej. Niestety w trakcie próby podjęcia <laughs> wycofania się, ucieczki z tego miejsca dostaliśmy spota, na szczęście bez żadnych większych konsekwencji. Wciąż mamy tyle, ile mieliśmy. Ten Kanopener miał pecha, po prostu trafił nas za 0 i siódmy pojawia się na drugiej stronie. Tutaj gdzieś w krzaczkach może być też STRV, więc musimy bardzo na to uważać. Na pewno będziemy dla nich dużym zaskoczeniem, jeśli teraz stąd wyjedziemy. Pytanko tylko, co jest z tym streetem. T95 obite dość mocno. Tutaj jedzie na nas i no niestety nas wykrył. My celujemy po garnkach, niestety pudłujemy. Został się nam ostatni pocisk przeciwpancerny, a poza tym będą same hajeki. Zjeżdża na nas tym STRVM 103B. Zobaczcie, jak on tutaj tańczy. Kończymy przeładowanie i no niestety chyba Nie skończymy życia. Na szczęście STRV w nas spudłował, bo gdyby nie to, wylądowalibyśmy na pewno w garażu tak jak Char Futur, a tu możemy jeszcze skończyć T95, ewentualnie oddać peskę, żeby zrobić więcej uszkodzeń i skończyć ISA. T95 jednak wydaje się być dużo groźniejsza. Bohater oddał mocno dyskusyjny strzał, jakby nie patrzeć, no, co prawda z heka, ale można byłoby tutaj spróbować oddać go nieco lepiej. Amunicja tutaj nam się praktycznie już skończyła, więc jest słabo, by nas teraz jeszcze nie wykrył tym T95. No ale słabiutko to wygląda, bo sytuacja nie jest zbyt ciekawa. WTkiem też jest przymknięty tu. Jedyne co można byłoby zrobić to <laughs> spalić. I mamy niestety koniec amunicji. 13 tysięcy, prawie 14 tysięcy na liczniku i fartowna podpałow tego T95, ale no niestety tu już nic więcej nie możemy zrobić, a szkoda, że nie jesteśmy w stanie uzupełnić amunicji, jakiś perk czy coś. No, czasami by się przydało, na pewno kiedyś ten perk byłby używany na takiej Manticorce, no niestety jednak teraz, niestety, na szczęście ona ma już więcej amunicji, tak samo Batchat. I już taki perk raczej straciłby na znaczeniu, ale możemy cały czas próbować podświetlać tego Isa, żeby cokolwiek tutaj pomóc, zrobić jakąś asystę, cokolwiek, żeby tylko móc się go pozbyć, bo nic poza tym nie możemy zrobić. Chyba że, no właśnie, chyba że wjedziemy w kapa. Ale na to jest już niestety za późno i obawiam się, że ta bitwa skończy się remisem, bo nie zdążymy już nic zrobić, nawet gdyby Wutek podjechał agresywnie, nie ma szans. Wutek trafia do garażu prawdopodobnie zaraz i z siódmy tutaj za nami zjedzie. My jedyne co możemy zrobić to palić wrotki, jeśli chcemy przeżyć. Ja bym się próbował schować za tą skałką, bo nigdzie dalej nie powinniśmy mieć za bardzo szans, żeby dojechać ten IS. Czy jedzie za nami? Nie wiem, ale ta bitwa jest już zremisowana i tu ciężko byłoby to wygrać, tak samo ciężko byłoby to przegrać. Kanopener co prawda potraktował SET, a my jedziemy na niego na full speedzie, może jeszcze uda się chłopa starnować, to niestety SET ściągnęła go i to już będzie niestety remis. Szkoda, że nam zabrakło tej amunicji, bo mogłoby być coś naprawdę wielkiego w tej bitwie. Można by pobić pewnie nawet rekord. No niestety za bardzo tutaj bohater strzelał do tego Kanopenera.
Licząc na to, że go przebije. Może gdyby nie to, tutaj ta bitwa byłoby nawet wygrana, ale niestety nie jest, ale też nie jest przegrana. Prawie 14 tysięcy na liczniku, 5 fragów i na pewno całkiem <laughs> niezła bitewka na Grillu 15 za nami. Dajcie znać, co sądzicie o tej powtórce. Ja wam dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.